Pociąg pełen pawianów ciągnął pasiaste wieprze. Na przystanku stado tapirów z trudem wdycha powietrze. Bum! Wielka kraksa na zakręcie. To hipopotam, cierpiąc na wzdęcie, uszkodził szyny gromkim pierdnięciem. Gromadka kruków wracała z zakupów. Rozsypał się im cały karton żuków. Krówkola spadł na jeżozwierza. Koala zaprawiać, oczom nie dowierzać. Dyn, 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 dyn. Goryl! Małpy kawał! Z nóg się zwalił, pewnie zawał! Skums zasmrodził tak straszliwie, że spadł z drzewa, śpiąc leniwie. A mój kotek Mamrotek spokojnie posikał w wióry i poszedł do delikatesów podglądać gołe kury!